Cześć widzowie. Mm, dzisiaj, bo trochę w sumie się oduczyłem speedbridge'a, tym bardziej na Javie mi trochę gorzej wychodził, ale teraz będę robił na takiej słabej myszce, więc teraz mi będzie w ogóle słabiej wychodził speedbridge, ale się go trochę poduczę, bo dawno w ogóle no nie używałam speedbridge'a. Wiem, że jest ten, ale lepiej zrobię jeszcze na wszelki wypadek. No i będziemy próbowali. Muszę palec naszykować. Dobra, takiego będziemy robili właśnie. Wiem, że jestem słaby, no bo ta myszka jest słaba, nie? Więc na niej robię butterfly'a tylko. To jest najlepsze do butterfly'a. Tylko mi się słabo z butterflyem właśnie robi speed bridge, ale okej. Jakoś się robi. Zrobiłem tutaj też taki pasek, żeby można było tak właśnie. Jak nie udana próba, no to dalej idziemy. Na kolejny pasek. Dobra, już dalej poszło. Mhm. Człowiek się uczy na błędach. Uj. A, nie poszło. Szkoda, że tutaj nie ma takiego czegoś jak natychmiastowe odrodzenia, ale okej. A, tutaj przykrzywiam kursor, nie mogę myszką ruszać. Teraz słabo pójdzie, muszę... O, muszę teraz... Dobra, nie, zła pozycja. Muszę sobie pozycję narobić jakieś. Chyba ta poza... Oj, będzie dobra. Mogę to oczywiście diamentami speedbridge'ować, albo mi się myliło. Ja lubię też shift bridge'a, ale na tej myszce to nie za bardzo wychodzi. Nie. Co może innego bloku użyję? To jest taki nubowski. Użyjmy emeraldów.
W sumie nie, F trzy i F cztery, tak. Survival. He, pamiętam to. Ten trik. Czyli F trzy i F cztery. No i mamy emsy, od razu lepiej. To można już zniszczyć, ale mi się nie chce. Nie, co to miało być? Nieudane naszykowanie. Tylko tutaj jak postawię blok na tym tym, to już tego nie zniszczę łapką. Znaczy, no zniszczę, ale to długo zajmie. Co to miało być w ogóle? Co ja robię? Widać, że dawno nie, nie grałem w bedy. Oj. Czemu ja sprinta nie używam? Okej. Błagam, nie śmiejcie się z tego, chociaż to jest śmieszne, co ja robię. Już zaraz minuta minie, a ja będę na końcu tego. Ja ani jednego nie zrobię długiego. Dobra. Co to? Czemu ja nie mogę bloku stawiać? A na początku S, a potem będę spację robił, okej. Co to miało być? No i tutaj sobie może zrobię takie to to, żebym tu nie spadał. Bo tutaj muszę na serio spaść. Bez sensu stracona próba. Co mogę sobie zrobić licznik śmierci, ale dobra, już mi się nie chce. Zrobimy sobie w ogóle dwie części tego speedbridge'a. Nie, muszę jednak na początku spację, a potem S. Mała zmiana planów. O, widzieliście? Tak właśnie trzeba robić. I się idzie do góry i dalej, okej. Ale na serio widać, że się dawno nie uczyłem. W ogóle w tej drugiej części ja zmienię myszkę na trochę lepszą. Na tym się bardzo słabo robi. To jest słaba myszka, to jest speedbridge'a. No akurat w tej chwili... No, bo mnie ten deszcz zestresował. Hopa, idę jeszcze. Wszystkie przyciski kliknięte.
A więc tu robimy, klikamy. Dobra, zobaczymy, jak teraz pójdzie. Okej, okej.
Darmowe i kieszonkowe.
Aha. Już widzę, przepraszam. Dobra, spacja. O, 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 o.
Działa teraz wszystko?
Tak, wszystko działa. A, jeszcze do wody musiał spaść. Ale dużo mi poszło. Teraz, patrzcie. Jakieś dziesięć bloków się podbudowałem. Nawet może i piętnaście. Więc tak, więc ten mój sposób wypala, działa. Oj, teraz coś nie wyszło. Ale widzicie? Trochę poćwiczyłem i od razu lepiej wychodzi. Na, na butterfly'u, butterflyem. Dobra, naszykować się. Klik, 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 klik. Jasne, tyle. W sumie ja sobie zrobię jedną rzecz, ale nie, dobra, nie chce mi się. W następnej części też się waterami pobawimy. W sumie, dobra, teraz też się pobawimy, po tym speed bridge'u. Sto. Kurde, bo znowu zgiąłem kursor, bo myślałem, że spadnę. Ale dobra. Mm, zrobimy sobie jeszcze jednego command blocka. O, czekajcie, no to gdzieś tu chyba. A nie, bo przełączyłam wersję. Co to? A wy? Boże, ale teraz to jest pomieszane tu. A, bo nie byłem jeszcze na tej najnowszej wersji. Znaczy byłem, ale ja tutaj ekwipunku w ogóle chyba nie używałem. Hmm. Water bucket. No i jeden, nie? Działa? Działa. F trzy, F cztery. Hopa, hopa. W sumie bez sensu bloki wziąłem. Teraz sobie water porobimy. Esa. Dobra, heal. Też watery się będą przydawały. Więc fajnie by się było ich poduczyć. Oj, teraz coś nie wyszło.
O! Kolejny, udany. Dobra. Kolejny.
Jak masz od babci kartę, to kupisz.
I co? Jeden.
Czarną warta za czterysta.
Drugi, trzeci. Trzeci już mamy.
Tyle? No i to
A z rzędu drugi.
No i się na na pewno.
Coś smyla.
Ja muszę wziąć kartę na telefon.
Czwarty. Watery są tak to proste, no. Tylko zbyt mała odległość jest tutaj. Piąty. Kurde, bo nie policzyłem ile z rzędu, ile tyle. Dobra, po prostu sobie porównuję, żeby poćwiczyć. Oj, już się nie udało. Czyli butterflyem bardzo fajnie wychodzą watery. Boat, boat clutche zrobimy też. O, kolejny. Dobra, teraz sobie przełączymy się i spróbujemy zrobić boat clutcha.
Dobrze, czyli dwieście złotych kiedy ma?
Tylko już mi się nie chce robić terakowych bloków, tym bardziej tu już nie ma miejsca.
Piętnaście pieniążki i przypomnę mi,
Mm, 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 mm.
Powiesz mi, za ile mam kupić?
Boat.
No okej. Włożyłem ci, synku.
Okej, okej. W sumie by się przydało. Kurde. Kurde, kurde, kurde.
Aliku, na chwilę muszę ci przerwać jeszcze.
Czekajcie za sekundę.
Dzisiaj live, trzeba ci teraz przerwać. Jeszcze kolejna live.
No tak, mówię.
Dobra.
Mówiłem już wcześniej. Już przepraszam. A, a czekajcie, czy to działa? Nie. Nie działa to. Nie za bardzo scroll też nie działa na tej myszce. O burza. Czy tej skrzynki już nie potrzebuję? A czemu? Się nie jestem ten... Dobra, już tam trudno, niech tak będzie. Kurde, bele. Się to myli. Jedną sobie bierzemy. I próbujemy robić boot clutcha. Tego... Nie, jeszcze wyrzuciłem ją. Się pomyliło i kół kliknąłem. Nawet jej nie postawiłem. Chyba jednak z waterami zostaniemy. Mam plan. Będziemy robili speed bridge i potem jak spadniemy, to będziemy, wiecie, water robić. Dwójkę sobie też możesz przygotować za to. O Boże.
Nie! Kurde. Nie, nie, jednak, jednak nie. Nie, nie. Nie dziękuję, już wolę normalne speed bridge. Zrobimy sobie na jednym dirtowym speed bridge'a. Może nam da to jakąś moc. Co to miało być? Chociaż jeden klocek postawiłem. Bum, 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 bum. Oho, ho, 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 ho. Zrobimy sobie wyższego trochę speed bridge'a. Na serio chyba dawno nie robiłem. Boat clutche sobie zrobimy w drugiej części może. Dobra, potem y, jeszcze jeden speed bridge i kończymy tą część i będzie druga. Będziemy robili boat clutche. Opa. No. Dobra, to widzowie. Trzymaj, no w sumie tak, trzymajcie się i wejdźcie w kolejny filmik, który będzie potem. Pa, pa, subujcie, łapkujcie.